Tego rodzaju badania, które, które ja robiłem od początku jakby swoich, swoich badań naukowych, bez terenu nic by się nie dało zrobić, dlatego że to są jakby badania nad dużymi ssakami drapieżnymi, nad dużymi kopytnymi. No nie da się tego wykonać w, w takim pokoju, w którym się tu znajdujemy. Potem przed komputerem można dokonywać jakiejś analizy danych, tylko i wyłącznie, ale te dane trzeba zebrać po prostu w terenie, tak? Czyli no jakby od samego początku mojej pracy, od, nie wiem, od pracy magisterskiej na Uniwersytecie Jagiellońskim, potem przez, naturalnie przez Białowieżę, potem tutaj również, no spędzałem mnóstwo czasu w terenie, zbierając te dane. To znaczy no, brałem udział choćby w takich, no bardzo to cenię, pierwsze badania dotyczące telemetrii dużych ssaków drapieżnych były robione z moim udziałem i tylko w terenie. Tak, wszystko, co było, co jest robione, było robione w terenie. No i teraz mamy teraz fajne techniki, różnego rodzaju rzeczy, które można potem analizować i robić, ale jeżeli w te, tak zwanej mojej branży, jak my nie pójdziemy w teren i nie zbierzemy tych danych, u nas nie da się zrobić pracy naukowej bez tego. Dlatego no, dla mnie jakby, jakby te badania terenowe są takim naturalnym y, początkiem każdej pracy. Tak naprawdę bazuje się w monitoringu na absolutnie klasycznych rzeczach, czyli takie klasyczne, no, standardowe metody, które były robione od zawsze, czyli to to znaczy stwierdzenie gatunku owada. Trzeba go znaleźć po prostu, trzeba go fizycznie gdzieś tam z jakiegoś fragmentu kory wygrzebać, czy, czy spod ściółki wygrzebać, wiemy o tym. To jest jedna sprawa. Na przykład my wiemy, że przy gatunkach, przy wielu gatunkach wodnych wcale nie musimy tego stworzenia mieć w ręce. Jeżeli oczywiście mamy odpowiednie środki na to, wystarczające środki, pobieramy próbkę wody, mamy markery D N A i wystarczy zbadać tą próbkę wody i tak naprawdę wiemy, czy ten gatunek jest w tej wodzie, czy go nie ma. I to zmienia naszą zupełnie perspektywę, tylko trzeba też zwrócić uwagę na pewną, pewien jakby balans i równowagę ekonomiczną. Także no, ta współczesna jakby wiedza też nam przychodzi tutaj bardzo mocno z pomocą. No, y, tutaj pokazujemy wilka. No, zalecaną metodą monitoringu wilka, jeżeli chodzi o ocenę liczebności, jest monitoring genetyczny, czyli Powinniśmy zbierać tak naprawdę próbki odchodów, analizować. I znowu mamy ten problem, że nie ma na to pieniędzy, czyli monitoring wilka jest realizowany tylko częściowo. Z, tych, z tego rodzaju, z tych takich no, nowych, no tak naprawdę standardowych technik badawczych to są choćby fotopułapki. Czyli nie musimy, powiedzmy, być w terenie, nie wiem, co drugi dzień. Możemy zostawić fotopułapki. Fotopułapki są całkowicie standardowym narzędziem badawczym różnego rodzaju. Tu akurat mamy fotopułapkę taką troszkę bardziej wypasioną, czyli połączoną jest również z, z możliwością bezpośredniej transmisji danych. Mamy coś bardzo dużego. To jest taka obroża telemetryczna, którą można na przykład założyć niedźwiedziowi. No i to też jest używane do monitoringu.
Jednym z głównych y, naszych sposobów działania jest praca nad monitoringiem siedlisk, czyli określaniem stanu ochrony poszczególnych siedlisk przyrodniczych w Polsce. Mamy ich osiemdziesiąt jeden aż i dla każdego z nich należy określić, w jakim są stanie ochrony i ewentualnie co im zagraża. W ramach projektu w latach dwa tysiące dwudziestym trzecim dwudziestym piątym monitorowaliśmy prawie dwa tysiące stanowisk różnych siedlisk przyrodniczych, nieleśnych, lądowych. Pracowało nad tym praktycznie sto osób
Z całej Polski.
z całej Polski.
Monitoring siedlisk przyrodniczych jest istotny, bo poszerza naszą wiedzę o ich aktualnym stanie. Poza tym daje nam informacje o ewentualnych trendach zmian, bo prowadzony jest od dwa tysiące szóstego roku.
Szóstego roku.
Monitoring siedlisk nie jest inwentaryzacją, nie daje odpowiedzi na pytanie, jaka jest powierzchnia siedliska, danego siedliska, jak ona się zmienia w czasie. Natomiast dostarcza bardzo dobrych informacji o jakości tego siedliska i jego zmianach.
Jeżeli chodzi o jakby udział Instytutu Ochrony Przyrody w takim monitoringu prowadzonym na potrzeby ogólnokrajowe, no to mamy taką naprawdę bardzo jakby no długoletnią tradycję tego, bo Instytut od zawsze tak naprawdę w tego rodzaju monitoringach brał udział. Chyba możemy się pochwalić również, że wypracowaliśmy metodykę monitoringu dla wielu gatunków. Podręczniki, które istnieją dotyczące prowadzenia monitoringu w Polsce, no właściwie co drugie nazwisko to są osoby związane z Instytutem Ochrony Przyrody. Także mamy się czym naprawdę pochwalić.